I witam was gorąco w kolejnym odcinku Kryptomigawki na sobotę, dokładnie dziewiętnastego listopada. Wczoraj miałem jakiś problem z programem, myślałem, że to ja się spieszyłem, ale zauważyłem, że program przycinał o chwilę wcześniej i nie były słyszalne do końca słowa, także dzięki za zauważenie i miejmy nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Sprawdźmy sobie S and P pięćset, mamy pół procenta w górę, do tego mamy Nasdaq praktycznie bez zmian, zero przecinek zero jeden procent, także tutaj bez zmian. Dalej mamy U S Dollar Index, czyli dolar zero przecinek dwadzieścia sześć procent w górę, coś dziwne, jeżeli chodzi o S and P pięćset, ale jeszcze sprawdźmy sobie złoto, zero przecinek sześć procent w dół, no i mamy stablecoin. Tutaj wyparowało około dwieście milionów z tego rynku w stablecoinach. No i sprawdźmy sobie również krypto B T C zero procent, szesnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery i projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Chiliz, piętnaście procent to jest pewnie związane z mistrzostwami świata i tam dużo osób na ten event szykuje się z Chiliz pewnie, bo tam jest dużo tych tokenów sportowych czy drużyn. E, także ApeCoin dziesięć procent, Algorand dziesięć procent. Te, które zwyżkują w tym niepewnym rynku, a te, które sobie nie poradziły, to jest B T C Token minus pięć przecinek osiem procent, Evmos minus trzy procent i Solana minus dwa przecinek siedem procent. Sprawdźmy stablecoiny. Tether, no nadal jeszcze tutaj spada nam z tą kapitalizacją. Co ważniejsze, to P E G, który ostatnio zaczyna się znowuż nie spinać, także idziemy w przeciwnym kierunku, już zero przecinek dziewięć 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 jeden. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda na całym wykresie, może nie całym, ale jednorocznym. W maju byliśmy na zero przecinek dziewięć dziewięć sześć, także dużo nam jeszcze brakuje do tego momentu, bo przy tych ostatnich spadkach spadliśmy do zero przecinek dziewięć dziewięć siedem osiem. Teraz widzimy, że już wracaliśmy gdzieś się do jednego, ale znowuż mamy, e, tutaj przeciwny kierunek. No i D E S O nam podpowiada w tym przypadku, że tym razem jest inaczej. Tether nie może drukować poniżej jeden przecinek zero zero dwa. No i po prostu mogą wymieniać się z Ethereum na tronie, tylko przez Bitfinex. U S D C może nie być teraz chętny do pokrycia się z masową kontrolą, jaka przyniosła F T X, a awarie mają znaczenie. Więc oszustwo musi się znowu zmienić. Oni dosłownie wdrażają rezerwy bankowe, czyli to, co mieliśmy w tym przez nas znienawidzonym jeszcze dwa trzy lata temu rynku finansów, to samo się wprowadza tutaj. Jeszcze podpowiada nam w kolejnym Twitterze, że po prostu ten Tether i P E G zaczyna się nie spinać. Nie musi jeszcze nic znaczyć to, ale Kraken i Coinbase są dość stabilni, bez żadnych skoków, ale jeżeli chodzi już o Bitfinex, czy Bitfinex, jak to niektórzy mówią, wygląda na to, że powiedziałem, że nie jest to całkiem normalne, to co tam się dzieje. No i do tego jeszcze mamy tutaj tą podpowiedź, U S D T do U S D nie handluje się na Binance International, ale tak jest na Binance U S. Teraz pomimo tego, że Binance jest największy, a Binance U S jest tak samo duży jak Bitfinex czy Bitfinex, to jest ich para dolara. Dlaczego jest tak stabilny, a wolumen jest tak niski? osiem milionów kontra pięćdziesiąt jeden milionów na Coinbase i sto trzydzieści pięć milionów na Krakenie. U S D Coin praktycznie też w tym ostatnim dniu zaczął nam spadać, ale to nie jest jakiś duży spadek, około stu milionów. Mieliśmy Binance też spadkowo od praktycznie piętnastego gdzieś listopada. Tu się też pomniejszył swojej kapitalizacji. A sprawdźmy sobie jeszcze, wróćmy na chwilę do U S D Coin, jak tu P E G wygląda. W tym momencie jesteśmy na jeden przecinek zero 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 trzy, także tutaj stabilnie. Jeżeli chodzi o B U S D, sprawdźmy, jak mamy tutaj jeden zero zero. Także B U S D wygląda też na stabilny. U S D D w tym przypadku mamy wzrost market capu. Widzimy od gdzieś siedemset milionów do siedemset, zobaczmy siedemnaście. Także siedemnaście milionów tylko zostało dodanych. I TrueUSD, zobaczmy tu bez zmian. The Kobeissi Letter dodaje nam pewną ciekawą podpowiedź. W zeszły piątek F T X został w tajemniczy sposób zhakowany w piątkową noc na ponad sześćset milionów dolarów w funduszach klientów. Właśnie teraz ujawniono, że rząd Bahamów nakazał S B F włamać się do F T X i przekazać im fundusze. To oszustwo jest tak złe, że prawie wydaje się fałszywe. Także może się okazać, że rząd Bahamów ma w tym momencie dostęp do tych aktywów. Elizabeth Holmes z Theranos została właśnie skazana na jedenaście lat więzienia za oszustwo. Jeżeli nie pamiętacie, kim jest Elizabeth Holmes, to pewnie pamiętacie te dwie okładki, które były tutaj omawiane na tych audycjach już wiele razy. E, tak samo wygląda, można powiedzieć, dzisiaj S B F i to, co może się stać z samym Bankmanem Friedem czy Friedem, jeżeli w ogóle coś się wydarzy, bo wiem, że tam jest grubo upolityczniona ta sprawa, a to jest pani Elizabeth Holmes. Warto sobie przeczytać o Theranosie na Google i zobaczyć, jakie to było Ponzi, bez produktu tak naprawdę. E, i jak ta pani zawładnęła tymi wszystkimi okładkami na Forbesie. Tak samo mieliśmy naszego tutaj Janka Muzykanta na Forbesie również, sama Bankmana Frieda i Fortune też występowała z Theranosa. Tutaj też mamy Fortune, sama Bankmana Frieda. Także jak kalka, tylko wiele lat upłynęło od Theranosa, dopiero teraz jedenaście lat więzienia dostaje ta pani. Nasz Sam osobiście wziął trzysta milionów dolarów z czterystu dwudziestu milionów U S D zebranych w rundzie finansowania F T X w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, donosi Wall Street Journal. Także tyle sobie zarobił pan Sam Bankman-Fried Po prostu tym, że stworzył kolejne Ponzi. Wu Blockchain informuje nas o tym, że Ontario Teachers, kanadyjski fundusz emerytalny dla nauczycieli, ogłosił, że odpisze swoją dziewięćdziesięciopięciomilionową inwestycję w F T X do zera. Dylan LeClair dodaje informację o tym, że G B T C dalej się wykrwawia. Nowa, niska zniżka to jest czterdzieści sześć procent już na B T C i dzisiaj spadło pięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Niecałe sześć procent można kupić ze zniżką. To jest pewnie dziewięć tysięcy dolarów, nawet mniej. I tutaj akurat nie widać tej instytucjonalnej, e, burzy, gdyby miało to by się zmienić i ostatnio bardzo dużo się spekuluje o tym, czy, e, na przykład będzie tutaj problem z G B T C, tak? Czy tutaj też nie okaże się, e, kolejna jakaś czarna wizja. A sam Dylan LeClair mówi o tym, że przecież oni mają sześćset trzydzieści tysięcy B T C, jeżeli mieliby być insolvent, czyli, e, powiedzmy już niepłynni, no to może prowadzić do bankructwa i co się wydarzy z tymi sześćset trzydziestoma tysiącami B T C, tego nie wiem. Giełda F T X związana z Hongkongiem Genesis Block ogłosiła, że zawiesi handel i zamknie swoją stronę internetową dziesiątego przyszłego miesiąca. Genesis obsługiwał również jedną z największych sieci bankomatów Bitcoin w Azji, e, także tutaj bitomaty pewnie też mogą tam, e, przestać działać. Pytanie, czy to jest oddzielna spółka, tak? No to wtedy będą sobie działać dalej. Jeżeli to jest to samo, no to może być również problem z tymi bitomatami w tamtym rejonie. Wicepremier Singapuru Lawrence Wong powiedział, że w odpowiedzi na pytania F T X-a w przypadku F T X istnieją bardzo poważne zarzuty, które stanowią nawet potencjalne oszustwo. Musimy zająć zdecydowanie stanowisko przeciw spekulacjom i handlowi kryptowalutami, zwłaszcza przez inwestorów detalicznych. I teraz ich plan jest taki, że planujemy zaostrzenie. Dokonamy przeglądu niezbędnych zasad, będziemy jednak nadal wprowadzać innowacje wokół zasobów cyfrowych, które naszym zdaniem mają ogromny potencjał, poinformował kanał New Asia. Także tu pamiętajcie, że to, co się wydarzyło z F T X-em, doprowadzi do wielu krajów zaostrzenia przepisów. Hmm? Pytanie, czy to tak miało się zdarzyć, tak? Bo jeżeli sam był wewnętrznym takim, wiecie, przedstawicielem i Gary'ego Genslera i tych wszystkich osób, które tutaj są, no to może być tak, że to był taki koń trojański tego systemu. Wczoraj mówiliśmy na temat tego pana, Sam Bankman-Fried i jego rodziców. Okazuje się również, Chico Crypto chyba dodał bardzo fajną audycję, zapraszam. Tam szczerze tłumaczy, jak bardzo jest to polityczna sprawa F T X i co tam się działo. Chico Crypto, może dodam tutaj linka, jak nie zapomnę. Ale Caroline Ellison, także ojciec jej był zatrudniony w S E C u nad nawet Genslerem wcześniej, tak? Albo był e, powiedzmy osobą związaną bardzo mocno z Genslerem. Także tutaj wychodzą niezłe kwiatki na światło dzienne. Cointelegraph, cena bitcoina może nadal spaść o czterdzieści procent po momencie krypto podobnym do Lehman Brothers. Docelowy cen B T C obejmuje teraz dwanaście tysięcy, a Ethereum potencjalnie spadnie do ośmiuset dolarów w przypadku rynku niedźwiedzia. Dowiadujemy się z tego artykułu. Nie udało nam się po raz kolejny przebić siedemnastu tysięcy dolarów i także Ethereum i główne altcoiny pozostały mocno związane z powodu klęski F T X, jak efekt domina dla różnych firm kryptograficznych. Dla analityków perspektywy zostały również ponure, a już tak i ponure prognozy pogorszyły się w świetle ostatnich wydarzeń. To słabe wyniki wszystkich aktywów kryptograficznych utrzymają się, dopóki większość niepewności nie zostanie wyjaśniona. Prawdopodobnie dopiero na przełomie nowego roku, napisała firma handlowa Q C P Capital w swoim najnowszym okólniku skierowanym do abonentów kanału Telegram tego dnia. W obszernym podsumowaniu rynku Q C P napisał, że jego prognozy cenowe dotyczące zarówno Bitcoina, jak i Ethereum musiały teraz spaść, aby odzwierciedlić wpływ F T X-a. Więc aktualizując prognozę opartą na teorii fal Elliotta z czerwca, potwierdzono, że B T C do dolara ma teraz cel na poziomie dwunastu tysięcy, a Ethereum osiemset dolarów. Na marginesie rynki kryptograficzne handlują podobnie jak towary od szczytu w dwa tysiące siedemnastym roku z rozszerzoną falą piątą jako najdłuższą falą, dodaną w poście. Towarzyszący wykres uwe-, uwydatnił rozbieżności między kryptowalutami a akcjami w listopadzie, przy czym korelacja między nimi została mocno zachwiana dzięki słabym wynikom krypto. Tymczasem popularny trader analityk Katherine Clark zauważył, że jeśli obecny rynek bessy na ryzykownych aktywach miałby skopiować światowy kryzys finansowy, poważne straty dopiero nadejdą. Upadłość Lehmana była punktem kulminacyjnym kryzysu finansowego z dwa tysiące ósmego roku. Jakościowo był to najniższy materiał, ale rynek zatrzymał się, a następnie zobowiązał się do czterdziestoprocentowej niższej ceny. Więc tutaj dlatego mają, e, takie niedźwiedzie troszeczkę podejście do tego. Kontynuując, Q C P wyraził również zaniepokojenie spadającymi wolumenami, otwartymi pozycjami zarówno na giełdach scentralizowanych, jak i zdecentralizowanych. Jak dotąd najbardziej wpłynęło to na wolumen wymiany instrumentów pochodnych, C E X. Połączone kontrakty terminowe powróciły teraz do poziomu sprzed dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co stanowi ogromny krok wstecz dla branży, napisano. Jeśli chodzi o deksy, powiedział, że dane implikują, że cały tort kryptograficzny jest masowo wycinany. Ogólny poziom DeFi, T V L to obecnie mniej niż jedna czwarta zeszłego szczytu, podsumowujący wraz z bardziej objaśniającymi wykresami. Nawet deksy, które tutaj widzicie, e, miały zyskać najwięcej. Odnotowały wzrost wolumenów tylko do poziomów z lipca dwa tysiące, teraz tego z lipca i sierpnia. Nawet przy wszystkich awaryjnych giełdach, tokenach i różnych łańcuchach, które te blockchainach oczywiście, które trzeba było wykonać po F T X, czyli przejściu z seksów na deksy, nadal ten wolumen na deksach nie jest na takim poziomie, jaki by oczekiwano. CryptoPotato, Binance nie ma wielkich planów dla Indii ze względu na wysokie podatki, mówi C Z. Na początku tego miesiąca C E O Binance powiedział, że Singapore FinTech Festival Że wysokie podatki mogą zabić przemysł kryptograficzny w Indiach. Dyrektor generalny Binance Changpeng Zhao prawie zrezygnował z Indii, wskazując na jednoprocentowy podatek transakcyjny, który wszedł w życie pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. C Z powiedział, że sprawia, że handel kryptowalutami jest nieopłacalny w Indiach. Cytuję to tak, że Binance trafia do krajów, w których regulacje są pro-krypto i pro-biznesowe. Nie jedziemy do krajów, w których nie będziemy mieć zrównoważonego biznesu, ani żadnego biznesu, niezależnie od tego, czy pojedziemy, czy nie, powiedział panelowi podczas sesji otwierającej pierwsze wydarzenie TechCrunch poświęcone kryptowalutom. Jeżeli chodzi o górników i hash rate, cena spada do nowego, najniższego poziomu w historii, informuje nas Bitcoinist. Zgodnie z danymi firmy Glassnode zajmującej się badaniem rynku on-chain, górnicy pozostawali pod ogromną presją podczas tego spadku. Cena hash rate to wskaźnik, którego wartość jest obliczana na podstawie stosunku dziennych przychodów górnika do hash rate'u, czyli wzrostu jego lub spadku. Tutaj hash rate wydobycia odnosi się do całkowitej ilości mocy obliczeniowej aktualnie podłączonej do sieci B T C, a jej wartość jest mierzona w exahashach na sekundę. To, co mówi nam cena hash, to dochód, jaki górnicy generują każdego dnia na każdą jednostkę tej mocy obliczeniowej. No i tutaj macie wykres, który możecie sobie sprawdzić, jak on wygląda. No i jak widać na powyższym wykresie, cena hashrate kopaczy Bitcoinu wykazuje ogólny trend ciągłego spadku od czasu powstania kryptowaluty. Powodem tego jest koncepcja trudności w wydobyciu. Jest to cecha łańcucha bloków B T C, która zapewnia, że walidatory łańcucha kopią tylko ze stałą szybkością zamierzoną przez sieć. Za każdym razem, gdy hashrate rośnie, górnicy są w stanie szybciej produkować bloki dzięki dodatkowej mocy obliczeniowej, ale ponieważ sieć tego nie chce, zwiększa to trudność, spowalniając górników do wymagającej prędkości. Oznacza to, że pomimo wyższego hash rate, górnicy nadal są w stanie wydobywać tylko tą samą ilość nagród blokowych dziennie, a tym samym cena spada, jeżeli chodzi o zarobki dla górników. W grę wchodzi również inne czynniki, takie jak halving, które odbywają się co cztery lata i zmniejszają nagrody za bloki o połowę. Jest oczywiście, że cena bitcoina, która zmienia wysokość przychodów górników w U S D, podczas hossy cena hash rate przełamuje trend spadkowy i obserwuje pewien wzrost z powodu dużych skoków, które obserwuje B T C w takich okresach. Ostatnie miesiące nie były łaskawe dla górników, ponieważ hash rate strzelił w górę, podczas gdy cena stale spadała, co doprowadziło do gwałtownego spadku ceny, czyli dochodu górnika. To jest to, o czym tu robimy od chyba, nie wiem, parunastu audycji, albo w ostatniej audycji chyba wymieniliśmy to samo, że wszyscy cieszą się, że hash rate idzie do góry, ale zapominają o tym, że to prowadzi po pierwsze do większej centralizacji i tutaj niektórzy mylą centralizację z tym, co sobie zaplanował Satoshi, z tym, co dzisiaj mamy na B T C, ale okej, do tego nie musimy wracać. Ale wszyscy klaszczą, zobaczcie, jaka jest bezpieczna sieć, ale z drugiej strony widzimy, co się dzieje, jeżeli chodzi o dochody górników. Po ostatnim spadku cena hash rate kopaczy bitcoinów, czyli ta cena, która odzwierciedla dochód, ustanowiła nowy rekordowy niski poziom pięćdziesiąt osiem trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta per exahash per day, czyli przez exahash na dzień. Także widzimy tutaj, że no, albo przechodzi B T C w niedalekiej przyszłości na model już tutaj pobierania opłat za transakcje i będą się skalować na głównym protokole, albo B T C będzie dodawał inflację, o czym mówimy i obserwujemy to na Discordzie, zmiana narracji B T C przy kolejnych halvingach, bo pamiętajmy, że w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego już nie będzie się wydobywać tyle B T C co dzisiaj, tylko będzie to o połowę mniej. Także tu mamy również bombę zegarową w czasie rozłożoną. No i pytanie, jak będzie się sprzedawać taką narrację, jeżeli ona w ogóle wejdzie, tak? Więc będziemy sobie to obserwować. A dlaczego obserwować? No bo wtedy poznikają te wszystkie filmy z YouTube'a, które mówiły o tylko i wyłącznie dwudziestu jeden milionach B T C. Zapomniałem dodać, że jest jeszcze inna opcja płacenia na przykład pięćdziesiąt dolarów za transakcję lub cena idzie w górę, tak? Czyli cena będzie na sześćdziesięciu tysiącach, pięćdziesięciu, czterdziestu i to też będzie się spinać, na co wszyscy liczą. Bitstamp podąża za innymi giełdami i usuwa tokeny F T X i Celsjusza. Chyba chodzi tutaj o pewne pary, także zobaczmy jakie dokładnie. A więc Binance wcześniej usunął pary handlowe F T T do B T C, F T T do B N B, F T T do Ethereum, F T T do U S D T. Zostawił chyba tylko w B U S D, o ile dobrze pamiętam. Większość giełd, z wyjątkiem kilku, w tym Huobi i O K X, wstrzymała handel związany z Celsjuszem około trzy miesiące temu po bankructwie Celsjusza w lipcu. Coinbase nie wymienia F T T do handlu, ale umożliwia klientom przechowywanie F T T za pośrednictwem portfela Coinbase. Wypłaty F T T i C E L pozostaną włączone na Bitstamp i po upływie terminu dwudziestego drugiego listopada nie będzie można już sprzedać, y, czy tych tokenów na Bitstampie. Musisz to zrobić przed upływem tego, e, terminu. Także to nie jest jakaś, nie wiem, dziwna sprawa, tylko to jest, powinno być normalne w dniu pierwszym, kiedy ogł-, ogłaszają bankructwo. Wtedy dają jakiś czas i wszystkie giełdy powinny zrobić to tak samo. Także chociaż Celsius zaprzestał działalność w czerwcu po bankructwie i kontrowersyjnym toczącym się postępowaniu sądowym, a jego token C E L stracił całą swoją praktyczną użyteczność, nie powstrzymało to traderów przed próbowaniem szczęścia w handlu tokenem. No, tutaj wolność do spekulacji się uaktywnia. Analityk Altcoin Sherpa mówi swoim ponad stu osiemdziesięciu siedmiu tysiącom obserwujących na Twitterze, że uważa, że Bitcoin powinien spaść do przedziału cenowego do dziesięciu, od dziesięciu do czternastu tysięcy, potencjalnie ściągając w dół niektóre altcoiny, które tutaj zauważy, to Polygon, Binance Coin i Ethereum, które mogą mieć również te spadki. Najpierw patrzę na B N B, token giełdowy kryptowalut Binance. Jeśli cena Bitcoina się nie utrzyma, albo bardziej się utrzyma, mówi, że B N B prawdopodobnie uzyska swój przedział cenowy trzysta dolarów, czyli pierwsza, utrzymuje się B T C i mamy ten trzysta dolarów przedział cenowy na B U S D. Ale jeśli Bitcoin spadnie, mówi, że B N B straci wsparcie w przedziale cenowym dwustu dolarów. Także tu mamy ten pierwszy wykres. Dalej dodaję Matic. Zobaczmy.
czyli platformie skalującej Ethereum. Altcoin pokazał, że dzięki partnerstwom biznesowym i ostatnim rajdom dobrze sobie radził, ale przewiduje, że przy zrzucie B T C Matic może odnotować ponad czterdziestoprocentowy spadek. Matic ma się świetnie w tym momencie i partnerstwa i to już kilka razy przeszło od dna i nadal powinno być ok. Duże zrzuty B T C i kup ponownie Matic za pięćdziesiąt centów, uważa. Dalej mamy Atom. Mówię, że może spaść do przedziału pięciu dolarów. Jeśli Bitcoin spadnie do przedziału cenowego dziesięć do czternastu tysięcy, no i tu mamy wszystko w takim bądź razie. W takim razie, nie bądź razie, bo ktoś mnie kiedyś powiedział, że tak się nie mówi, ale jak tak słucham wielu youtuberów, powiedzmy nawet z grubszych kanałów, tak, to nawet nie o krypto, to każdy mówi w takim bądź razie. Ceny tokenów piłkarskich eksplodują dwa dni przed Mistrzostwami Świata FIFA, czyli to może być event czy gra pod wydarzenie. Zobaczmy, o których tutaj mówią. Jaka w ogóle platforma? Czyli Chiliz, platformie emitującej większość tokenów związanych z piłką nożną. Według CoinMarketCap akcja cenowa rodzimego tokena Chiliz w okresie poprzedzającym Mistrzostwa Świata sprawia, że token ten jest jeden z najbardziej dochodowych wśród stu najlepszych kryptowalut pod względem kapitalizacji rynkowej. No i przede wszystkim należy zwrócić uwagę na tokeny Argentyny i Portugalii. W ciągu ostatnich siedmiu dni ich ceny wzrosły odpowiednio o trzydzieści jeden i czterdzieści trzy procent, przy czym większość tego wzrostu przypada na ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Przemyślenia inwestorów dotyczące wyborów tych żetonów do zakładów są jasne, ponieważ Lion Messi, nie, jak to było? La, dobra, Messi i Cristiano Ronaldo grają w tych drużynach narodowych. Zaskakujące jest to, że obok żetonów drużyn narodowych żetony kibiców klubów piłkarskich również znacznie zyskują na wartości. Przydatnym narzędziem do analizy byłby tu swego rodzaju E T F dla tokenów klubów piłkarskich od Binance Football U S D T, podczas gdy to narzędzie straciło dwadzieścia trzy procent na wartości po załamaniu się rynku krypto przez F T X, ale w chwili obecnej tydzień później tylko zyskało na wartości, ale przewyższyło swój spadek o dwanaście procent. Tam mamy jakiś football do Tethera na Binance. Binance w gorącej wodzie po przeniesieniu dwa przecinek siedem miliarda dolarów z portfela Proof of Reserve. Społeczność kryptograficzna zauważyła, że Binance przeniósł właśnie taką kwotę. Binance odpowiedział, mówiąc, że to jest przejście na zimny portfel T R X. Członkowie społeczności kryptowalutowej również wątpią w rezerwy, twierdząc, że są one nieodpowiednie dla tego, co znajduje się w ekosystemie B N B. Informuje nas o tym B N Crypto. Niektórzy członkowie społeczności twierdzą, że Binance przeniósł dwa przecinek siedem miliarda U S D T dwadzieścia godzin po opublikowaniu raportu. Zauważono, że adres docelowy nie został wymieniony w raporcie, a dwieście milionów U S D T zostało później przeniesionych z powrotem, pozostawiając dwa przecinek miliarda U S D T w nieujawnionym portfelu. Także tutaj widzicie, dlaczego nie mamy audytu, tylko mamy migawkę. A na migawkę można się przygotować jak na wizytę sanepidu. News B T C informuje nas o Grayscale i co by mogło się wydarzyć, jeżeli byśmy mieli likwidację, czyli liquidation, a bardziej, no powiedzmy, Po problemy, przynajmniej w Grayscale. A więc zobaczmy. Jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku G B T C odnotowało, już notowało z premią plus czterdzieści procent i sprzedawali wtedy, zobaczcie, z premią. Czyli instytucje, kiedy to było jeszcze raz, pod koniec dwa tysiące dwudziestego, musiały płacić czterdziestoprocentową premię, żeby w ogóle dostać się na ten rynek. Jednak w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego nastąpiło odwrócenie trendu, gdy fundusz Grayscale Bitcoin po raz pierwszy handlował z dyskontem. Od tego czasu G B T C spada. Do największych właścicieli G B T C należą Ark Invest, Cathie Wood, niecały procent, Horizon Kinetics trzydzieści, bardziej zero przecinek trzydzieści cztery procent, Simply Asset Management zero przecinek zero sześć procent, Systelligence zero przecinek zero cztery procent, Parkwood, Emerald Mutual Fund, Rothschild Inwestycja i inne. Ostatnie wydarzenia sprawiły, że Grayscale Bitcoin Trust stał się potencjalnie największym pojedynczym ryzykiem dla rynku Bitcoina. Jak donosi News B T C, Genesis Global musiał w środę wstrzymać wszystkie wypłaty dla swojej działalności. Dotyczy to Grayscale Bitcoin Trust również, bo ponieważ Genesis Global służy jako dostawca płynności dla trustu. Firmą macierzystą Genesis Global jest Digital Currency Group, to z kolei jest również spółka macierzysta Grayscale, także dlatego mówiliśmy wczoraj o gdzieś plotach, które mówią o Digital Currency Group. A Digital Currency Group to już nie jest mała płotka, jak również G B T C tutaj, tak? Em, wkrótce po ogłoszeniu Genesis Digital Currency Group wyjaśnia, że sprawa nie będzie miała wpływu na jej własną działalność. D C G stwierdziło, że Genesis nie jest usługodawcą dla żadnego produktu w Grayscale. Ponadto firma zapewnia, że nie pożycza ani nie zastawia bitcoinów, a jej powiernik Coinbase ma zakaz angażowania się w takie działania. Ponadto składane są raporty z rynków S E C i O T C oraz badanie sprawozdania finansowego. Mimo tego społeczność jest wściekła, bo gdyby miało się rozwiązać G B T C, albo powiedzmy być bankrutem, może oznaczać Armagedon dla bitcoina. Z drugiej strony upadek Terra Luna byłby zabawny. Grayscale Bitcoin Trust posiada obecnie sześćset trzydzieści cztery tysiące B T C, a fundacja Terra Luna tylko upłynniła osiemdziesiąt tysięcy bitcoinów, a mimo to zdołała obniżyć cenę B T C z czterdziestu tysięcy do dwudziestu tysięcy dolarów. Jak poinformował Ryan Selkis z D C G, jest w trudnej sytuacji płynnościowej. Wygląda na to, że płynne aktywa holdingu D C G są poniżej pasywów. W rezultacie wygląda na to, że D C G chce pozyskać zewnętrzne fundusze. Jednak ten tweet został teraz już usunięty. Społeczność Bitcoina domaga się teraz dowodu, że Grayscale faktycznie posiada sześćset trzydzieści cztery tysiące B T C w rezerwie Coinbase Briana Armstronga, jednak ani Grayscale, ani Coinbase nie wykazały jak dotąd żadnej reakcji. Wszystko, co jest dostępne, to tylko plik C S V, bardziej taki Excel, który jak codziennie jest aktualizowany, jak wyjaśnił analityk Dylan Leclerc. O, tego pana właśnie pokazywaliśmy wcześniej, nawet nie wiedziałem, że to będzie. Więc przedstawienie dowodu rezerw nie powinno być trudne. Ale krytyka kieruje się również w stronę amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych G C. Gdyby prezes Gary Gensler zatwierdził przekształcenie G B T C w E T F, scenariusz Armagedonu nawet by nie zaistniał. Zamiast tego Gensler wolał odrzucić spotowe E T F i zalać rynek papierami, papierowymi B T C. Także, e, papierowe B T C to już, e, mówiliśmy dwa trzy lata temu o tym również, kiedy, e, wcześniej, w dwa tysiące siedemnastym roku, na koniec roku, tuż przed wielkim spadkiem, jeden z polityków, teraz nie pamiętam nazwiska, powiedział: ujarzmimy Bitcoina.
I chwilę potem po prawie dwudziestu tysiącach tak ujarzmili, że spadł do, e, trzech tysięcy. Także tutaj no, będziemy obserwować, co się dzieje z Digital Currency Group. No, czemu nie przedstawić by tutaj również tego audytu siedemset tysięcy prawie B T C. Okej, mamy to. Ja mam nadzieję, że będziecie mieć świetny weekend. Pamiętajcie o, o rodzinie, wyjście gdzieś do lasu. Pewnie macie już ujemne temperatury, zależy gdzie mieszkacie, bo mam też słuchaczy uu, z ciepłych krajów. Ale życzę wam wszystkich spokoju ducha. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.